Cześć, witaj serdecznie na blogu miesiącbezalkoholu.pl. Z tej strony Marcin i dzisiaj Tobie odpowiem na pytanie, za które pewnie to sobie zdajesz sprawę, <clears throat> jakie są niebezpieczeństwa związane z fałszywym alkoholem, jak temu zaradzić, jakie są objawy, no i co możesz zrobić, jeśli podejrzewałeś, że wypiłeś lub widziałeś podejrzany alkohol. Jeśli uważasz, że kac jest najgorszym skutkiem podrobionego alkoholu, pomyśl jeszcze raz. Przestępcy produkują podrabiany alkohol, który często zawiera substancje takie jak płyn niezamarzający, zmywacz do paznokci, a nawet środek do usuwania farby. Fałszywy alkohol może spowodować ślepotę i niewydolność narządów, a nawet doprowadzić do śmierci. Jakie są niebezpieczeństwa związane z fałszywym alkoholem? Alkohol oczywiście jest niebezpieczny, ponieważ często wytwarzany przy użyciu toksycznych chemikaliów, których po prostu nie można pić. Oryginalne i legalnie wyprodukowane produkty alkoholowe zawierają chemiczny etanol, który można bezpiecznie pić, oczywiście z umiarem. Jednak fałszerze będą starali się obniżyć koszty, zastępując etanol tańszymi i prawdopodobnie toksycznymi substancjami. Jakie mogą być i jakie są objawy zatrucia fałszywym alkoholem? Utrata koordynacji, wymioty, nieregularny lub powolny oddech, sina lub blada skóra, niska temperatura ciała, hipotermia, stupor, osłupienie, przytomność, ale brak reakcji i utrata przytomności, omdlenie. Jak zapobiec zatruciu? Miejsce. Kupuj alkohol tylko od renomowanych i licencjonowanych sprzedawców detalicznych, barów i supermarketów. Nie kupuj alkoholu od sprzedawców od drzwi do drzwi, nielicencjonowanych handlowców lub klientów w barach. Cena. Jeśli produkt jest sprzedawany znacznie poniżej swojej normalnej ceny, istnieje duża szansa, że jest to podróbka. Opakowanie. Sprawdź, czy nie ma złej jakości opakowania, błędów ortograficznych i nietypowych kształtów butelek. Poszukuj danych kontaktowych i adresu producenta. Jeśli go brakuje, alkohol jest fałszywy. Sprawdź uszczelkę na butelce. Jeśli plomba jest zerwana lub uszkodzona, może to oznaczać, że zawartość została naruszona i nie nadaje się do picia. Sprawdź, czy nie ma fałszywych kodów kreskowych. Jeśli masz na telefonie aplikację, która skanuje kody kreskowe, zeskanuj ją i sprawdź, czy wymieniona jest jako właściwy produkt. No i ostatni punkt, produkt. Uważaj na brzydkie zapachy. Jeśli pachnie coś jak alkohol, który kupiłeś jak środek do usuwania farby lub zmywacz do paznokci dosłownie, no oczywiście prawdopodobnie tak może być. Jeśli zawiera cząstki lub osad lub zawartość rozdzieliła się w butelce, to też może oznaczać, że produkt prawdopodobnie został po prostu rozcieńczony na przykład wodą z kranu. No i najważniejsze podsumowujące zdanie, jeśli zauważysz którykolwiek z wymienionych powyżej znaków ostrzegawczych, które przed chwilą omówiłem, nie kupuj tego produktu, to jest oczywiście logiczne, a już na pewno go nie pij, jeżeli zauważyłeś to dopiero po kupieniu takiej butelki niepewnego alkoholu. No i co zrobić, jeśli podejrzewasz, że wypiłeś fałszywy alkohol? No jeśli tak jest, to oczywiście natychmiast zgłoś się do lekarza. Natychmiast. No po drugie, co jeśli wydaje ci się i myślałeś, że fałszywy alkohol jest na sprzedaż i po prostu wydaje ci się, że w danym miejscu jest na sprzedaż, wtedy oczywiście też zgłoś taki produkt i dostawcę do lokalnych władz. Niech to sprawdzą jak najszybciej. To jest ich obowiązek. I tyle. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się gorąco i trzeźwo. Pozdrawiam cię serdecznie. Cześć.